Dzień dobry. <laughs> Dzień dobry na mojej terapii. Uff, witam Cię, Kasiu, witam Cię dzisiaj rano. Mam dwadzieścia minut do kolejnej klientki, więc stwierdziłam, że się nagram, żeby, bo wszystko, żeby zrobić na świeżo, na świeżo to, co ja chcę zrobić. U, światełko tam jest z tyłu za mną, słońce. Ja chcę to nagrać, dlatego że ja mam coś, <laughs> okej, ja mam coś do powiedzenia i to jest bardzo ważne dla mnie, okej, bo to jest mój sukces i ja widzę, że terapia działa i to jest wspaniałe, bo ja już jestem e, po prostu taka podekscytowana tym, co ja teraz powiem. <laughs> I, i nawet dzisiaj sobie rano, e, jak biegłam, to sobie myślę, o Boże, ja się kimś staję, ja się normalnie transformuję, ja się nie mogę doczekać, e, żeby zobaczyć, kim ja się stanę, tak? I ja w końcu chcę żyć. Także to jest właśnie jeden z tych wspaniałych dni, który mam, gdzie ja mam po prostu rozluźnione ramiona, gdzie ja nie mam guli w gardle, gdzie ja nie mam gniota na klatce piersiowej i ja się czuję lekko, wspaniale i mi się chce płakać ze szczęścia, tak? Dlatego, że ja jestem mm, uśmiechnięta i radosna, ale ten, ta, ta sytuacja, która się dzisiaj rano zdarzyła, też mi przysporzyła bardzo, bardzo dobrych, fajnych, pozytywnych uczuć i, i doznanie takie, dlatego że ja mam... Y, Ja mam, ja mam postęp, okej? No to mów, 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 jaki ten postęp jest, bo widzę, że już chcesz wybuchnąć. Tak, no jak? Miałam taką sytuację w czwartek, że, że, że poszłam do klienta, okej, który, nie wiem, zwykle jest to po prostu, to jest wspaniały człowieczek, który sobie tam potrzebuje trochę wsparcia, tak? Jest ogólnie y, sprawny, natomiast trochę wsparcia potrzebuje. I on, y, ja poczułam w ten czwartek, że y, dziś jest poniedziałek i nie widziałam, nie byłam u niego przez jakby trzy dni teraz. I dzisiaj przy, pierwszy raz przyszłam, więc trochę mi w weekend siedział w głowie, bo ta sytuacja była taka dla mnie nieprzyjemna. No i ja, jak ja tam byłam, ja mam określone obowiązki, tak? I ja już umiem wyczuć, kiedy ktoś chce mnie wykorzystać. Ja już umiem wyczuć, że kiedyś ktoś chce mnie wmanipulować w coś. I ja staram się tego nie oceniać, staram się to jakoś po prostu wybrnąć z tej sytuacji, żeby nie było szkody dla mnie, bo już siebie na tyle lubię, żeby wiedzieć, że to mi szkodzi bardzo mocno, jeżeli ja zrobię coś dla kogoś wbrew sobie, ktoś, kto nie daje mi z powrotem tej energii, bo tak naprawdę przecież dla klienta to ja nie jestem ani rodziną, ja jestem temu człowiekowi obojętna. Więc jak ja robię jakąś pracę, a potem zrobię jeszcze dodatkowo coś dla tej osoby, takiego serca, tak, takiego ze mnie, że ja po prostu wychodzę, takie jak po prostu to są rzeczy, które ja chcę dla mamy robić, dla mojej babci, dla komuś, kto, dla dziecka swojego, dla siebie. To są rzeczy, które ja chcę robić dla ludzi, którzy dają mi tą energię z powrotem i nie jestem im obojętna, tak. Natomiast on właśnie w, tym, w ten czwartek zachowywał się w taki sposób, że Pomimo tego, że ja wykonywałam swojego, swoje obowiązki dobrze, tak jak zwykle, miałam, miałam, mam tylko godzinę dla niego, tak? No to on poprosił mnie o jakieś chyba z cztery czy pięć rzeczy pod rząd, tak, żeby zrobić. I ja odmówiłam, ja zrobiłam jedną rzecz, pomogłam mu, ale ja się z tym źle czułam. Źle się z tym czułam i pomyślałam sobie, jeżeli poprosi mnie jeszcze raz, to odmówię i odmówiłam. Poprosił mnie kolejny raz, też odmówiłam. Natomiast ja nie odmówiłam tak dokładnie, umiejętnie. Umie- zrobiłam to tak, jak potrafiłam najlepiej, ale gryzło mnie to. I potem mu powiedziałam, że ja nie mam energii na, na pracę tutaj i na sprzątanie, więc ja po prostu mm, już idę do samochodu. I on jeszcze gdzieś tam na odchodne mnie poprosił o jeszcze jedną rzecz, co ja już po prostu zignorowałam, bo to już dla mnie było przegięcie, tak? Ja takiego czegoś nie lubię, takiego zachowania, to jest dla mnie po prostu kompletnie e, nie, nie, nie działa ze mną, nie rezonuje ze mną takie zachowanie. Ja nie wiem, jak ja mam się zachować, <clears throat> żeby nie skrzywdzić tego drugiego człowieka. Dla mnie to jest bardzo, bardzo ważne. Tutaj ja podkreślam, że dla mnie jest ważne i satysfakcjonujący poziom odmowy, ten satysfakcjonujący poziom tego mojego zachowania, tak? Żeby on nie wyczuł, że on po prostu jakby, że ja go tutaj o coś oskarżam. To jest dla mnie ważne. Ja na początku się myślałam sobie, a Boże, jestem za delikatna dla ten i dlatego. No i po mnie ludzie jechali, tak? Mnie ludzie wykorzystywali. Ja się, nie, sorry, sorry, sorry. Nie, nie, nie. Ja się dałam wykorzystywać. Ja się dawałam wykorzystywać. Natomiast teraz odkryłam y, swój głębszy poziom i zrozumiałam go na tyle i już się na tyle polubiłam, dlatego te, jestem taka zadowolona, ponieważ już, już ta terapia pod tym względem działa, że ja już robię zgodnie ze sobą. Ja już się ze sobą zgadzam, tak? Ja już siebie nie kwestionuję, ja już siebie nie, nie denerwuję, nie nękam się, że źle zrobiłaś, źle zrobiłaś, powinnaś była to zrobić dla niego i tak dalej, przecież on jest człowiekiem i tak dalej. Nie, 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 nie. Wtedy, wtedy nie ma miłości do siebie. I wyszłam, wyszłam stamtąd, pożegnałam się normalnie i powiedziałam, że idę, bo idę do samochodu już. Nie mam siły. Muszę się napić. Tak powiedziałam. Idę do samochodu już i do widzenia. I dzisiaj rano, i gryzło mnie to, gryzło mnie to. Dzisiaj rano w, w lesie myślałam o tym. Myślałam o tym, ja myślę o tych rzeczach, dlatego że mnie one... Ja, ja, ja się muszę tam dokopać. To jest dla mnie tak ważne, że ja się muszę dokopać. Mi tyle czasu zajmuje myślenie o tym, co to się stało, dlaczego ta sytuacja taka jest, tak? Gdzie jest ten myk, bo to jest wszystko energia, tak? Gdzie ta energia się zaburzyła, dlaczego ona się tak zrobiła? No i ja, ja mówię, dobra, walić to, pieprzyć to, jadę do niego i po prostu albo jeżeli on będzie dalej upierdliwy i będzie mi coś kazał robić, to mu po prostu powiem, że, że tak nie, no to coś wymyślę, ale powiem mu to, to ładnie. Ale ponieważ ja mam teraz spódniczkę, tak? Ja się teraz ubieram na różowo, ja jestem dziewczynką, No to mężczyźni inaczej na mnie patrzą, bez względu na to, jaki mają wiek. To nie chodzi o jaka, jakąś tam atrakcję, tak? Tylko że po prostu to, jeżeli kobieta jest kobieca, ja, to znaczy jeżeli ja jestem kobieca, ja czuję teraz, że mężczyźni nie podnoszą na mnie głosu w ogóle. Nikt, nikt nie podnosi na mnie głosu. I to jest wspaniałe. Dlatego, że ja potrafię po, po dziewczęcemu mówić do ludzi, tak? A tutaj moja komunikacja z mężczyznami, szczególnie starszymi ode mnie, kompletnie legła, legała w gruzach. Nie, ze wszystkimi mężczyznami. Ja nie umiałam się komunikować. Nie znali moich potrzeb, nie wiedzieli, że jest mi źle, ponieważ ja nie mówiłam o tym. Natomiast później było tak, że ja się gryzłam z tym, że, że podkładam się, podkładam się mężczyznom, tak? Na zasadzie, że ja robię coś, na co ja nie mam ochoty i ja potem zżeram się od środka, bo nic, tak jak ja mówiłam o tym papierosie, tak? Że ja powiedziałam, że nie, możesz sobie palić w samochodzie, tak? A mi to przeszkadzało jak cholera i myślałam, że po prostu, nie wiem, czasnę mu w łeb, ale byłam tak naprawdę zła na siebie. I sytuacja się wyklarowała sama, dlatego że jak ja przyjechałam, to on się mnie sam zapytał, jak ja się czuję. I ja mówię, że dobrze, że dzięki. I w ogóle zapomniałam o tym, nie? O tej sytuacji. A on mówi, no bo w czwartek się źle czułaś, nie? I ja mówię, o, jest okazja na to, żeby o tym pogadać, bo on był spokojny. I ja mówię, to jest dla mnie takie fajne, ja się tak z tym, tym cieszę, to jest normalnie dla mnie sukces jak cholera, ludzie, tak? Dlatego, że ja właśnie po to to robię, żeby umiejętnie się komunikować z drugim człowiekiem, żeby potem nie uciekać od niego. I ja powiedziałam mu, że tak, ja nie miałam energii na to, co ty mnie prosiłeś, ponieważ prosiłeś, myślałam, że z mojej strony to wyglądało tak, że prosiłeś mnie o zbyt wiele i ja nie chciałam pracować u ciebie, bo prosiłeś o sprzątanie, a ja nie chcę u ciebie sprzątać. I ja to powiedziałam. Matko kochana, no nie? Rozumiesz, ja powiedziałam, co ja chcę, a czego ja nie chcę. I on się zdziwił, ale zaczął mi opowiadać sytuację z tego czwartku. On mówił, że w ten czwartek wszystko się z-, y, zwaliło mu na głowę i że on miał jakiś problem z dojazdem gdzieś tam, gdzie tam jechał później, tak? Ktoś się spóźnił. Miał dużo mm, takich sytuacji po drodze gdzieś tam. Był sam, bo nie było jego wnuczki i jego córki faktycznie, bo one pojechały na dwa dni wtedy. Więc jakby on miał odpowiedzialność na sobie i chciał to wszystko sobie pozałatwiać i bał się, że nie, <clears throat> nie podoła temu i bał się, że tego nie ogarnie, a jeszcze jemu sprzątaczka po prostu odmówiła, że nie przyjdzie, tak? No bo teraz jest tak. I ja sobie na początku pomyślałam, no tak, nie ma sprzątaczki, no bo sprzątaczki nie przychodzą, bo jest COVID. No więc on jest praktycznym mężczyzną, więc prakty-, Ta, ta cecha praktyczności u mężczyzn może mu podpowiedziała, że on sobie mnie wykorzysta do tego, że ja mu posprzątam, tak? Tylko że no, ze mną to nie było akurat zgodne, a z nim była ta sytuacja, natomiast ja nie musiałam się na nią zgodzić, tak? I tak to wszystko popłynęło i dokopałam się do tego. Po prostu chęć manipulacji wyniknęła z tej, w tej sytuacji z jego strachu. On się bał. On się bał, że on nie da rady, a ja po prostu e, nie dałam mu tego, czego on chciał, nie dałam mu tego, żeby siebie potem nie zżerać. Natomiast i bardzo dobrze zrobiłam, chociaż nieumiejętnie odmówiłam, bo mo- mo- mogłam to zrobić tak po prostu inaczej całkiem, ale ja się dopiero tego uczę, dlatego ja sobie też cieszę się tym, że ja sobie to wybaczam i ja nie wymagam od siebie Bóg wie czego, że ja tego nie zakomunikowałam tak, jak ja chciałam wtedy, ale być może na tej sytuacji nauczę się, co ja potem, potem mogę zrobić następnym razem, gdy taka sytuacja się zadarzy, żeby ta energia płynęła w balansie. Okej, żeby ta energia płynęła w równowadze, żebym ja była zadowolona. Nie każdy musi być satysfakcjonowany. On się bał, więc on nieumiejętnie mnie e, wykorzystał. On mnie nieumiejętnie potraktował. Więc tutaj wybaczenie w tą stronę jest najważniejsze, tak? Dlatego, że on naprawdę się bał i on jest fajnym człowiekiem i cieszę się, że mam klientów, więc nie chcę od nich po prostu uciekać i mówić, ja nie chcę do niego jeździć, bo on mnie ciągle o coś prosi, tak? Bo to nie jego wina jest, że on taki jest. On jest sobą. Natomiast ja i on reaguje na przykład na strach w taki sposób, tak? Że chęć manipulacji innymi ludźmi ma. Natomiast ja, moja praca polega na tym, żeby się temu przeciwstawić w taki sposób, który jest zgodny ze mną. I ja to zrobiłam! O Boże, no super! Także ja jestem super zadowolona. A ja w ogóle jestem tutaj w ogóle w parku teraz. I to jest świetnie. To jest skatepark, tam sobie tam jakieś ludzie sobie tam robią, co tam lubią. Już z samego rana, nie? Tak wcześnie, ale fajna jest pogoda. Może dlatego tam chodniki gdzieś widzę fajnie. Fajnie tu jest, także ja zaraz, zaraz idę do pracy. Tylko sorry, spojrzę sobie, która jest godzina. Dobra, mam jeszcze trochę czasu. Także to jest mój postęp i dzisiejsza moja sesja na tym polega właśnie, że ja chciałam się tym podzielić. Mi się serce raduje tym, że tak się stało, bo ja czuję się pełniejsza jako człowiek, okej? I, i, i ja sobie zdaję sprawę z tego, że ludzie... Mm, nie, nie będę tego mówić, bo to jest bzdura kompletna. Co mnie to obchodzi, co sobie tam ludzie pomyślą. E, dla mnie najważniejsze jest to, że ja to zrobiłam w zgodzie ze sobą, a ja chcę, chcę być zgodna ze sobą, tak? Ja nie chcę krzywdzić innego człowieka, ja nie chcę obgadywać go potem, że on mi kazał to zrobić i ja musiałam to zrobić i tak dalej. Nie musiałam nic zrobić, tak? Ja chcę zrobić tak, żeby było dobrze dla wszystkich, bo jeżeli ja będę miała dobrą energię i ją utrzymam, to wszyscy wokół mnie będą ją mieli, ok? I ja to już Zaczę-, zaczęłam zauważać. I jeżeli ja nie będę o siebie walczyć pod tym względem, tak, jeżeli ja nie będę pilnować tego, tych swoich granic i pilnować tego, co ja czuję, że powinnam robić, co ja czuję, że to jest moja praca, a co już moją pracą nie jest i co już do mnie nie należy, tak? Dlatego, że ja, ja potem jeszcze powiedziałam temu panu, że jeżeli on chce sprzątaczkę, to my mamy możliwość taką, że może on sobie zabukować jeden dodatkową godzinę na to i jemu przyjdzie ktoś posprzątać do domu. I ja nie zrobiłam tego żadnym jadem. Tam nie było we mnie żadnej złości, żadnej irytacji. Ja tam nie miałam po prostu kompletnie nic, chociaż ta sytuacja była dla mnie trudna do zrozumienia i nie umiałam jej jakby rozgryźć, ale dokopałam się. I wniosek z tego wyszedł dla mnie taki, że manipulacja w, nie tylko w tym przypadku, bo jak teraz sobie tak pomyślę, te wszystkie manipulacje, z którymi ja się spotkałam ze strony innych ludzi, to też wynikają ze strachu. Wynikały ze strachu w moim przypadku, tak? I ta też. Więc jeżeli to jest strach i drugi człowiek się boi, a my będziemy go oceniać, to znaczy nie. Jeżeli drugi człowiek się boi, a ja będę go oceniać, to jakim ja będę człowiekiem? To jest strach. Ktoś się boi, tak? Jeżeli dziecko się boi i płacze, albo krzyczy, albo chce coś koniecznie i tak dalej, no to przecież my przytulamy, tak? My nie przestajemy kochać tego dziecka. Ja nie przestaję kochać mojego dziecka, bo ona coś chce, albo boi się, że czegoś nie dostanie, albo boi się czegoś i po prostu ja ją wtedy chcę uspokoić. Ja chcę zrobić tak, żeby ona, że ona jest bezpieczna, żeby ona się czuła, że ona może na mnie liczyć, że ja jestem po jej stronie. I ja chcę tak postępować ze wszystkimi ludźmi wokół siebie, ponieważ dla mnie to jest prawidłowe mm, zachowanie na tym poziomie człowieczeństwa, do którego ja chcę dojść, żeby być z siebie zadowoloną. Okay? Nie wiem, jakim człowiekiem się stanę po drodze, robiąc to, ale już mi się chce płakać, bo po prostu wiem, że to będzie świetne. Okay? Wiem, że będę świetna, że po prostu dam z siebie wszystko, daję z siebie wszystko teraz, ale praca nad sobą jest w tym kluczowa w moim przypadku, najważniejsza, tak. Także dzięki za to, że mogłam to z siebie zrzucić, bo aż mi teraz ciarki przeszły i jestem rozluźniona i aż mi tutaj po prostu jest na sercu lżej i miło, tak? Bo to było coś dla mnie mocnego, to była moc, to jest coś, co mnie rusza i to jest coś, co mnie interesuje, tak? Ja wiem, że rozmowy czasami można tam popieprzyć o ten, o tym czy o tamtym, tak? Natomiast to, ta głębia jest dla mnie moim hobby do tego stopnia, że ja jestem tym zajęta i mnie to pasjonuje, tak? Ja jestem, to mnie ciekawi, bo to jest tak naprawdę coś na tym świecie, co warto dla mnie, moim zdaniem, obserwować, bo to się ciągle zmienia i tam można wyłapać schematy. Jak się te schematy pozna, to, to po prostu łatwiej się żyje, to się wtedy spokojnie żyje. Moim zdaniem, ja już to sprawdziłam dla siebie, mi to pomaga. Także Huu, okej, powiem to szczerze, jestem z siebie dumna jak cholera. Okej, ta sytuacja mi pokazała, ja wiem, że ja się podłożę jeszcze nie jeden raz po drodze do tego, żeby po prostu być sobą i w zgodzie ze sobą. Natomiast jestem z siebie bardzo dumna za tą sytuację, ponieważ właśnie ta, to moje człowieczeństwo e, wyszło ze mnie w taki sposób, w jaki mnie satysfakcjonuje i ja chcę tak e, żyć i chcę to kontynuować. I to będzie wspaniałe, bo moja podróż tutaj na tym świecie już zaczyna mieć sens, a nie miała go bardzo długo. Także dziękuję za to, że mogę tu być i dziękuję za to, że ja mogłam to powiedzieć i się tym podzielić z Tobą, Kasiuniu, kochana moja, która jest wspaniała po prostu, a robisz się coraz bardziej wspaniała. I ja normalnie dzisiaj mam taki power, że będę jeszcze sobie tutaj gadać i chyba się dziesięć, dziesięć, dziesięć razy dzisiaj nagram. Okej, no to pa!